Czasem wystarczy jedno spojrzenie, by w środku coś się poruszyło. Patrzysz na obraz, na kształt, na kolor i nagle czujesz, że to coś przyciąga cię w sposób trudny do wyjaśnienia. To nie jest zwykła ciekawość ani przypadek. To subtelny głos duszy, który przemawia ciszej niż myśli, ale mocniej niż słowa. Może właśnie tak było, gdy spojrzałeś na te trzy niedźwiedzie. Nie wiesz dlaczego, ale jeden z nich wydaje się twój. To właśnie początek wewnętrznego dialogu. Carl Jung, który całe życie badał język symboli, mówił, że obrazy i archetypy są alfabetem nieświadomości. To one poruszają w nas to, co zapomniane. Wybór jednego z trzech niedźwiedzi nie jest więc decyzją logiczną. To reakcja serca, które rozpoznaje coś znajomego. Część ciebie, o której może zapomniałeś. W głębi duszy nie kierujesz się wzrokiem ani rozumem, lecz wewnętrzną pamięcią zakorzenioną w czymś starszym od słów. Każdy z tych niedźwiedzi, ognia, wody i ziemi, symbolizuje pewien stan istnienia, pewną emocję i archetyp, który w tobie żyje. Być może przyciąga cię płomień, bo potrzebujesz działania i odwagi. A może spokój wody, bo twoje serce pragnie uzdrowienia. Albo stabilność ziemi, bo szukasz korzeni i równowagi. Cokolwiek cię wzywa, to nie dzieje się przypadkiem. To nie ty wybierasz symbol. To symbol wybiera ciebie. Jung nazwał to synchronicznością, chwilami, w których to, co zewnętrzne, współgra z tym, co wewnętrzne, tworząc most pomiędzy światem duszy a rzeczywistością. Twój wybór jest właśnie takim mostem. Nie musi mieć sensu dla umysłu, bo sensu szuka serce. W tym wyborze kryje się wiadomość, lustro, w którym możesz zobaczyć swój aktualny stan, swoją emocję, swój etap życia. Nie próbuj analizować, dlaczego ten niedźwiedź, a nie inny. Zamiast tego poczuj. Co w tobie się poruszyło, gdy go zobaczyłeś? Ciepło, spokój, niepokój. Wszystko, co poczujesz, jest odpowiedzią. To właśnie w tym tkwi magia symbolu. On nie wyjaśnia, on przypomina. Twoja dusza pamięta więcej niż myślisz. Pamięta wszystkie swoje twarze, wszystkie swoje drogi. Dlatego czasem wystarczy obraz, by coś w niej się obudziło. Może to, co widzisz teraz, to tylko początek. Może to zaproszenie, by zejść głębiej, tam, gdzie twoje serce już wie, dokąd iść. Bo żaden wybór nie jest przypadkowy. Każdy jest ścieżką powrotu do siebie. Jeśli to właśnie niedźwiedź ognia przyciągnął twoje spojrzenie, oznacza to, że w twoim wnętrzu płonie energia, która pragnie być zauważona. To ogień życia, pasja, siła woli, instynkt działania. Ale też iskra, która potrafi spalić, jeśli nie jest rozumiana.
Wybierając tego niedźwiedzia, dusza mówi ci: pamiętaj o swojej mocy, ale ucz się nią kierować. Ogień jest symbolem transformacji. Spala to, co stare, aby zrobić miejsce dla nowego. Tak samo działa wewnątrz ciebie. Przypomina o odwadze, by zostawić za sobą to, co już nie służy. Ludzie, których przyciąga ogień, często są twórczy, intensywni, emocjonalni. Nie potrafią żyć połowicznie, kochają głęboko, działają z serca i pragną zmieniać świat wokół siebie. Jednak w tej intensywności kryje się też wyzwanie. Jak nie spłonąć we własnym płomieniu? Carl Jung pisał o energii życia, potężnej sile, którą każdy z nas nosi. Kiedy płynie swobodnie, staje się światłem. Kiedy zostaje zablokowana, zamienia się w gniew, frustrację, samokrytykę. Niedźwiedź ognia to przypomnienie, że twoja pasja nie jest wrogiem, jest przewodnikiem. Potrzebuje tylko świadomości, tak jak ogień potrzebuje tlenu, ale też granic. Jeśli wybrałeś ogień, być może w twoim życiu nadszedł moment działania. Czas, by zaufać sobie, ruszyć z miejsca, podjąć decyzję, na którą długo nie miałeś odwagi. Ogień nie czeka. On mówi: idź, zrób to. Zaufaj, że potrafisz. Ale równocześnie przypomina, że prawdziwa siła nie polega na wybuchu, lecz na tym, by umieć utrzymać płomień stabilny, równy, życiodajny. Ogień jest też emocją. To miłość, gniew, namiętność, kreatywność, wszystkie formy ekspresji, które nadają kolor życiu. Jeśli przez długi czas tłumiłeś swoje uczucia lub marzenia, niedźwiedź ognia przychodzi, by rozbić ten mur. Nie po to, by cię zranić, lecz by cię uwolnić. Ten archetyp jest również nauczycielem odwagi. Odwagi, by być sobą nawet wtedy, gdy inni nie rozumieją twojego płomienia. Bo nie wszyscy potrafią patrzeć na ogień, niektórzy się go boją. Ale twoja dusza nie przyszła tutaj, by się zmniejszać. Przyszła, by świecić. Może więc to, co dziś nazywasz chaosem, jest po prostu transformacją. Może twoje serce płonie, bo zbliża się nowy początek. A jeśli tak, pozwól mu płonąć. Nie z lęku, lecz z miłości do życia. Bo niedźwiedź ognia nie niszczy. On oczyszcza. I przypomina ci, że światło, którego szukasz, od zawsze płonie w tobie. Jeśli to właśnie niedźwiedź wody przyciągnął twoje spojrzenie, twoja dusza pragnie przypomnieć ci o mocy, która płynie z delikatności. Woda jest symbolem emocji, intuicji i wewnętrznej prawdy. Nie potrzebuje siły, aby kształtować świat. Robi to swoją miękkością, cierpliwością i nieustannym ruchem. Tak samo działa twoje serce, nawet jeśli czasem próbujesz je uciszyć. Ludzie, których przyciąga woda, mają w sobie głębię. Czują więcej niż mówią.
Potrafią odbierać subtelne wibracje świata, emocje innych, ich nastroje, ich niewypowiedziane słowa. Niekiedy to błogosławieństwo, a innym razem ciężar, bo łatwo jest zatracić granice, kiedy czujesz wszystko tak intensywnie. Ale to właśnie w tej wrażliwości kryje się twoja największa siła. Carl Jung pisał, że woda jest metaforą nieświadomości, ogromnego oceanu, z którego rodzą się sny, symbole i intuicja. Gdy zanurzasz się w niej, nie uciekasz od rzeczywistości, lecz wracasz do źródła. To w ciszy twoich emocji kryją się odpowiedzi, których rozum nie potrafi znaleźć. Niedźwiedź wody zaprasza cię, byś przestał walczyć z uczuciami, a zamiast tego pozwolił im płynąć. Woda nie zadaje pytań, nie pyta, dlaczego spada z nieba ani dokąd płynie. Po prostu jest. Czysta, wolna, szczera. Gdy płaczesz, to nie słabość, to oczyszczenie. Gdy czujesz smutek, to nie porażka, to twoja dusza mówi: zatrzymaj się, zajrzyj we mnie. Bo prawdziwe uzdrowienie nie polega na zapomnieniu, lecz na akceptacji. Jeśli wybrałeś niedźwiedzia wody, być może nadszedł moment, aby otworzyć się na emocje, które zbyt długo były w cieniu. Może nadszedł czas, by przebaczyć sobie, pozwolić odejść temu, co boli i przyjąć własną kruchość z czułością. Woda uczy, że nie trzeba mieć kontroli, by być silnym. Siła płynie z zaufania, do życia, do procesu, do samego siebie. Ten archetyp przypomina ci, że emocje są twoimi sprzymierzeńcami, a nie przeszkodą. Każda łza, każdy uśmiech, każde drżenie serca jest językiem duszy. A jeśli czasem czujesz się zagubiony, to tylko znak, że twoja dusza pragnie, byś wrócił do jej oceanu i posłuchał jej pieśni. Bo woda nie potrzebuje walczyć, by zmieniać świat. Ona kształtuje skały cierpliwością, uzdrawia ciszą i odbija niebo w swojej głębi. Jeśli więc dziś wybrałeś niedźwiedzia wody, twoje serce mówi: nie bój się czuć. To właśnie czucie prowadzi cię do światła. Jeśli to właśnie niedźwiedź ziemi przyciągnął twoje spojrzenie, twoja dusza szuka spokoju, którego nie można znaleźć w hałasie świata. Ziemia jest symbolem równowagi, stabilności i obecności. Uczy nas, że prawdziwa siła nie potrzebuje słów, dowodów ani walki. Ona jest cicha, pewna, cierpliwa, tak jak niedźwiedź, który zna swoje miejsce w naturze i ufa jej rytmowi. Ludzie, których przyciąga energia ziemi, często są zakorzenieni w rzeczywistości, a jednocześnie głęboko duchowi.
Mają naturalną zdolność do bycia wsparciem dla innych, do wnoszenia spokoju tam, gdzie panuje chaos. Ich obecność koi, ich głos budzi zaufanie. Ale często zapominają, że nawet ziemia potrzebuje odpoczynku, że nie muszą zawsze dźwigać świata na swoich barkach. Ziemia przypomina nam, że wszystko ma swój czas. Nie można przyspieszyć kiełkowania nasion, ani wymusić wzrostu drzew. To samo dotyczy twojego życia. Nic, co prawdziwe, nie wymaga pośpiechu. Jung mówił, że człowiek współczesny oderwał się od natury, a przez to utracił część swojej duszy. Wybierając niedźwiedzia ziemi, wybierasz powrót do tej utraconej więzi. Z ciałem, z naturą, z prostotą istnienia. Być może czujesz, że ostatnio zbyt wiele się działo, że życie wymagało od ciebie ciągłego działania, podejmowania decyzji, walki z presją. Niedźwiedź ziemi przychodzi, by ci powiedzieć: zatrzymaj się, oddychaj, wróć do siebie. Bo spokój, którego szukasz, nie jest gdzieś na zewnątrz, on od zawsze był w tobie. Ziemia jest też nauczycielką cierpliwości. Wie, że burze przemijają, a korzenie pozostają. Zna wartość prostoty, zapachu deszczu, dotyku trawy, ciepła kamienia. Przypomina, że duchowość nie musi być czymś odległym. Ona jest w codzienności, w ciszy poranka, w oddechu między myślami. Jeśli wybrałeś niedźwiedzia ziemi, to znak, że twoja dusza pragnie stabilności i równowagi. Być może chcesz znów poczuć grunt pod stopami, nauczyć się ufać procesowi życia, nie szukając w nim natychmiastowych rezultatów. Bo tak jak ziemia rodzi owoce dopiero po czasie, tak i twoje serce potrzebuje przestrzeni, by dojrzeć. Ziemia nie ocenia, nie porównuje, nie spieszy się, po prostu jest. I właśnie w tej prostocie tkwi jej mądrość. Niedźwiedź ziemi przypomina ci, nie musisz już udowadniać swojej wartości. Jesteś częścią cyklu, który zawsze cię wspiera. Czasem największe przebudzenie nie dzieje się w górskich szczytach, ani w ogniu doświadczeń, lecz w ciszy. Tam, gdzie stopy dotykają ziemi, a dusza wreszcie czuje, że wróciła do domu. Często myślimy, że nasze wybory coś o nas mówią, że definiują, kim jesteśmy. Ale ten wybór, którego właśnie dokonałeś, nie ma cię ograniczać, lecz otworzyć. Niedźwiedź, który cię przyciągnął, nie jest etykietą, lecz zwierciadłem. Nie mówi, taki jesteś, ale raczej to czujesz w tej chwili. Bo każdy moment w życiu ma swoją energię, swój kolor, swoje znaczenie. Carl Jung wierzył, że w każdym z nas żyją różne archetypy, które budzą się wtedy, gdy są nam potrzebne. Raz dominuje ogień, odwaga, bunt i działanie. Innym razem woda, emocje, intuicja i uzdrawianie.
czasem ziemia, spokój, stabilność i obecność. Twój wybór pokazuje, który z tych głosów przemawia dziś najgłośniej w twoim wnętrzu. Nie po to, by oceniać, lecz byś mógł go usłyszeć i zrozumieć. Wybór niedźwiedzia nie jest więc końcem podróży, ale jej początkiem. On wskazuje kierunek, obszar, w którym twoja dusza pragnie uwagi. Jeśli wybrałeś ogień, może twoje serce potrzebuje odwagi, by działać. Jeśli wodę, może pragnie uwolnienia emocji i czułości wobec siebie. Jeśli ziemię, może tęskni za spokojem i bezpieczeństwem. Każda z tych energii jest święta i potrzebna. Ważne, byś nie szukał odpowiedzi wyłącznie umysłem. Ten wybór nie jest zadaniem do rozwiązania, lecz odczuciem do przeżycia. Najprawdziwsza odpowiedź ukryta jest w tym, co poczułeś w momencie, gdy twoje oczy spotkały się z oczami niedźwiedzia. Czy to było ciepło, wdzięczność, może lekkie napięcie? Właśnie ta emocja jest kluczem, językiem, którym twoja dusza z tobą rozmawia. Jung nazywał to spotkanie z nieświadomym dialogiem z cieniem. Symbol, który cię przyciąga, często wskazuje na część ciebie, którą zaniedbałeś lub ukryłeś. Może to energia, której się boisz, ale której potrzebujesz, by być pełnym. W ten sposób niedźwiedź staje się nauczycielem, przewodnikiem, który mówi: spójrz we mnie, a zobaczysz siebie. Prawda jest taka, że to, co widzimy na zewnątrz, zawsze odbija to, co dzieje się w środku. Świat jest lustrem, a ten wybór jego delikatnym odbłyskiem. Zatrzymaj się więc na chwilę. Nie szukaj dalszych znaków. Poczuj, co ten wybór ci uświadomił. Może to jedynie szept, może coś subtelnego, ale jeśli wsłuchasz się naprawdę, usłyszysz duszę, która mówi: to jestem ja. Przypomnij sobie o mnie. Bo ostatecznie nie chodzi o to, którego niedźwiedzia wybrałeś. Chodzi o to, że w tym wyborze twoje serce na moment stało się lustrem, a w jego odbiciu zobaczyłeś siebie prawdziwego. Każda podróż ma swój kres, ale są takie drogi, które nie prowadzą do końca, prowadzą do początku. Wybór, którego dokonałeś, nie był testem, lecz przypomnieniem. Nie chodziło o to, by odkryć coś nowego, lecz by zobaczyć to, co od zawsze w tobie było. Niedźwiedź, którego wybrałeś, nie przyszedł z zewnątrz. On zawsze mieszkał w twoim wnętrzu. Czekał cierpliwie, aż spojrzysz mu w oczy i rozpoznasz siebie. Twoja dusza pamięta. Pamięta wszystkie chwile odwagi, wszystkie łzy, które oczyściły twoje serce i wszystkie momenty, w których życie zatrzymało cię tylko po to, byś nauczył się ciszy. Te trzy niedźwiedzie, ognia, wody i ziemi, są jak trzy głosy w jednej melodii. Raz gra jeden, raz drugi, ale dopiero razem tworzą harmonię. Każdy z nich jest częścią ciebie. Ogień przypomina ci, że masz moc. Woda, że masz serce. Ziemia, że masz korzenie.
Gdy te trzy energie zaczynają współpracować, rodzi się spokój, którego nie można znaleźć w świecie zewnętrznym. To spokój, który wypływa z wnętrza, z akceptacji, że wszystko jest dokładnie takie, jakie powinno być. Carl Jung pisał, że proces indywiduacji, powrotu do siebie, polega na połączeniu przeciwieństw, które przez lata w nas walczyły. W tobie też być może toczyła się taka walka. Między pragnieniem działania a potrzebą odpoczynku, między emocją a rozumem, między tym, kim jesteś, a kim myślisz, że powinieneś być. A jednak dziś, po tej podróży przez symbole, coś się wyrównało. Wybierając, spojrzałeś w lustro swojej duszy i to wystarczyło, by przywrócić jej pamięć. Może zauważysz teraz, że świat wydaje się trochę spokojniejszy. Może oddech stał się głębszy, myśli cichsze. To nie przypadek, to powrót. Kiedy rozpoznajesz siebie, zewnętrzne przestaje cię tak ranić. Zaczynasz ufać, że wszystko, co przychodzi, ma sens, nawet jeśli jeszcze go nie rozumiesz. Niedźwiedź, którego wybrałeś, był przewodnikiem, nie celem. Poprowadził cię w stronę ciszy, w której słychać prawdę. Nie musisz szukać. Już jesteś. Bo dusza nie potrzebuje drogi, by wrócić do siebie. Ona potrzebuje tylko chwili świadomości, w której przypomina sobie, kim naprawdę jest. Więc zatrzymaj się, wdychaj życie takim, jakie jest. I kiedy znów spojrzysz na tego niedźwiedzia, ognistego, wodnego lub ziemnego, wiedz, że patrzysz nie na symbol, ale na część własnej duszy, bo ostatecznie ta podróż nie była o nim, była o tobie. I teraz, w tej chwili spokoju, twoja dusza szepcze: witaj z powrotem w domu.